W najnowszym wydaniu serwisu informacyjnego Na Horyzoncie News wita Państwa Waldemar Uberna. Mamy nowy rok, a więc nowe plany, nadzieje, postanowienia. W imieniu całej naszej redakcji życzę Państwu wspaniałego roku, wypełnionego progresywną realizacją wartościowych celów, tych wszystkich, które Państwo sobie postawiliście i te, które są dla Was naprawdę, naprawdę ważne. A teraz przechodzimy do naszego serwisu i rozpoczynamy od wypowiedzi oficera prasowego słubickiej policji. Za nami święta Bożego Narodzenia, a tuż po nich bale sylwestrowo-noworoczne i huczne powitanie Nowego Roku. O działaniach słubickiej policji w tym okresie mówi oficer prasowy komendanta powiatowego policji w Słubicach, starszy aspirant Ewa Murmyło.
Sylwestrowa noc w powiecie słubickim przebiegała spokojnie i co najważniejsze bezpiecznie, poza interwencjami dotyczącymi głośnych sylwestrowych zabaw oraz nietrzeźwych osób zakłócających porządek publiczny. Policjanci nie odnotowali poważniejszych zdarzeń. Do tak spokojnej nocy przyczyniły się starania oraz ciężka praca policjantów, ale również i przede wszystkim odpowiedzialne zachowanie mieszkańców naszego powiatu. Ważnym punktem policyjnych, policyjnych działań było także zapewnienie bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Funkcjonariusze z drogówki patrolowali trasy główne, ale również trasy, na których natężenie ruchu było mniejsze. Podczas kontroli drogowych szczególną uwagę zwracali uwagę na trzeźwość kierujących, dokumenty oraz uprawnienia. W ostatni dzień roku dwa tysiące dwudziestego czwartego doszło do dwóch kolizji drogowych, w których nikt nie ucierpiał. Bezpieczna sylwestrowa noc jest przykładem na to, że wspólne starania funkcjonariuszy oraz mieszkańców mogą przynieść wspaniały efekt, jakim jest mile, co najważniejsze, bezpiecznie spędzony wspólnie czas.
E-uzależnienie, jak każdy inny nałóg, ma konsekwencje dla zdrowia psychicznego, jak i fizycznego. Rozrywa więzi społeczne, ogranicza możliwość rozwoju. W minionym roku w ramach gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii dla gminy Słubice zrealizowaliśmy spoty profilaktyczne dotyczące e-uzależnień we współpracy z trzema podstawowymi szkołami naszej gminy. Na zwycięzcę czekała nagroda w wysokości tysiąca złotych, a decydowała ilość polubień na naszym Facebooku pod spotami każdej ze szkół. dwudziestego dziewiątego grudnia ogłosiliśmy wyniki, a zwycięzcą okazał się spot Szkoły Podstawowej numer trzy w Słubicach, której wkrótce przekażemy oczywiście nagrodę.
Spoty zobaczycie Państwo po naszym serwisie, można je oglądać w naszej telewizji, można je oglądać na Facebooku, na YouTube. Natomiast teraz zapraszam do obejrzenia filmu z placówki wsparcia dziennego z rozmowy o e-uzależnieniach.
Realizując w słubickich szkołach materiał filmowy w ramach kampanii przeciwdziałania e-uzależnieniom, zajrzeliśmy także do placówki wsparcia dziennego.
Obserwując młodzież na co dzień i, i w domu, uważam, że jest to bardzo duży problem, bo dzieci nie są w stanie się już rozstać z telefonem, a patrząc tak globalnie na środowisko, jakie mnie otacza codzienne, gdzieś na ulicy, w hotelu, gdzieś na jakichś placach zabaw, to obserwujemy to, że i dorośli, czyli i rodzice mają telefony w ręku, ale też już coraz młodsze dzieci w wózeczkach siedzą z telefonem, żeby na przykład się wyciszyć, żeby mama nie musiała się nim opiekować. I to Im, znaczy im dłuższy czas jest spędzania dziecka przed telefonem, tym później jest większy problem z ogarnięciem dziecka pod względem wychowawczym. Przede wszystkim uważam, że to jest wina rodziców, że rodzice też nie potrafią w pewien sposób ograniczać dzieciom tego telefonu i być konsekwentnym w stosowaniu tego telefonu, bo bardzo często też bywa tak, że rodzice sami jak, jak gdyby wchodząc do domu korzystają z telefonu, nie opiekują się dziećmi, pozostawiają dzieci same sobie i dzieci też z tego telefonu korzystają. Bo patrząc jeszcze gdzieś tam z perspektywy dziesięciu lat wstecz, to yy, powiedzmy pierwszy telefon dziecko dostawało na komunię, tak? Dzisiaj pierwszy dzie- telefon dziecko dostaje mając roczek albo dwa lata i to już jest jego prywatny telefon, tak? Z jednej strony wydaje się, że wydaje się, że wykształcenie człowieka, czyli jeżeli rodzice są bardziej wykształceni, są bardziej świadomi też tego, że e, telefon czy w ogóle e-uzależnienia to jest, to jest uzależnienie. Im e, rodzice są mniej wykształceni, im jest niższe to wykształcenie, tym też jest mniejszy sposób, mniejsza możliwość, czy może mniejsza kontrola rodziców nad tym, e, jak dzieci korzystają z tego i mniejsza wiedza. Ale też z perspektywy tego, jakim ja, czym ja się zawodowo zajmuję, to widzę, że organizując jakieś spotkania z rodzicami na różne tematy, to rodzice są w ogóle niezainteresowani profilaktyką jakąkolwiek, tak? To też jest problem, bo myślę, że jeżeli rodzice byliby świadomi tego, co się dzieje z dzieckiem i jakie są mechanizmy uzależnień, to też byłoby łatwiej i im samym, ale też jednocześnie i jakby dzieciom przekazywać te informacje. Natomiast brak zainteresowania osób dorosłych jest niestety moim zdaniem największym problemem w uzależnieniach w ogóle.
Wychowankom placówki zadaliśmy kilka pytań. Na początek, czym dla nich jest e-uzależnienie?
Uzależnienie od komputerów,
To, że się siedzi dzień i nocami przy telefonie.
od telefonów, od takich różnych gier.
To jest uzależnienie od internetu.
Że ktoś się uzależnia na przykład od komputerów, telefonów, na przykład złych rzeczy też.
Te, od telefonu.
Ile czasu spędzasz w e-mediach?
Maksymalnie to godzina i pół, coś takiego.
Dwie godziny.
Trzy godziny.
No nieraz trzy godziny, cztery.
Co robisz w e-mediach?
Yy, gram. Albo też oglądam na YouTubie. Najczęściej gram w Fortnite albo w Robloxa.
Piszę z koleżankami lub gram.
Oglądam, gram i piszę.
Gram czasami, oglądam, piszę do kuzyna, czy ze mną by trochę pograł, ale też często trochę dłużej może pogram, jakby kuzyn chciał też, mhm. Dlatego.
Czy siedzenie na smartfonie bądź na komputerze w czymś szkodzi?
Na przykład tracenie wzroku, tracenie słuchu.
Żeby sobie nie popsuć wzroku.
Na przykład no na oczy.
Co robisz poza e-mediami? Czy można je czymś zastąpić?
A więcej y, trzeba spędzać y, bardziej na dworze, y, żeby co najmniej mieć znajomych. Ja gram w piłkę, czasami wychodzę z kumplami.
To zależy, bo na przykład oni biorą telefon ze sobą i siedzą. Ja czasami biorę, ale nie siedzę.
W piłkę lubię grać. Trenuję już trzy miesiące, ale nie chodzę jeszcze na treningi. Będę dopiero po grudniu.
To powiedz, co jest lepsze twoim zdaniem? Te, te siedzenie w telefonie, te granie na komputerze, czy jednak te spędzanie czasu?
Piłka.
Piłka.
Piłka bardziej.
A czemu tak uważasz?
No bo cały czas gram w piłkę z kolegami prawie, a na telefonie to gram tylko z kuzynem albo bratem.
Zaszczepienie już tego, tego sygnału, że uzależnienia od telefonu czy w ogóle od elektroniki rozpoczynają się już w bardzo młodym wieku i żeby też dzieci były w stanie skontrolować same to, że jak ciężko jest im oderwać się od tego telefonu, ale też zobaczyć, co się dzieje potem z człowiekiem, takim dorosłym czy młodzieńcem, który może być ich, jak, może nie rówieśnikiem, tylko osobą, którą oni się mogą sami stać w przyszłości, nie kontrolując siebie w tej chwili.
A jak ty, drogi widzu, odpowiedziałbyś na te pytania?
Galeria OKNO łączy sztukę z działalnością charytatywną. Zapraszam na zapowiedź najbliższego wydarzenia. Coroczną tradycją początku nowego roku w Galerii OKNO Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury jest wernisaż wystawy prac grupy fotograficznej Akwa oraz promocja nowego kalendarza. Event ma także mocny akcent charytatywny. O szczegółach mówi kurator Galerii OKNO Anna Panek-Kusz.
Serdecznie zapraszamy już dziesiątego stycznia w piątek o godzinie osiemnastej do Galerii OKNO Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury. Co roku spotykamy się z grupą Akwa, z ich realizacjami. Jest to również takie podsumowanie tego poprzedniego roku w postaci kalendarza. Ich fotografie ilustrują kalendarz z galerii OKNO, ale kalendarz też, który czyni dobro, bo w tym dniu również na wernisażu będzie nasze hospicjum domowe, z którym współpracujemy od wielu lat i ten kalendarz można otrzymać za dowolny datek do puszki hospicjum. I to jest właśnie takie wydarzenie, które łączy i kulturę naszych lokalnych tutaj artystów, pasjonatów fotografii, ale również takie środowisko lokalne. Łączymy się, uzupełniamy, tworząc kolejne historie. A grupa Akwa działa w Galerii OKNO już od bardzo wielu lat. Zmieniają się niekiedy osoby, ktoś przychodzi, ktoś odchodzi. Oczywiście cały czas jesteśmy otwarci. To nie jest tak, że to jest grupa zamknięta i nie można do niej dołączyć. Oczywiście jesteśmy na to otwarci. Jest grupa Mała Akwa, czyli tam pracuje i funkcjonuje młodzież, i Akwa dla osób dorosłych. I w czasie dwa tysiące czwartego roku realizowaliśmy kilka projektów i wybraliśmy te, które, które zaprezentujemy na wystawie i które zdobią kalendarz na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jest to kalendarz ścienny, który można powiesić na ścianie i można przenieść taką cząstkę sztuki, galerii właśnie do swojego domu. Spotykamy się dziesiątego stycznia o godzinie osiemnastej w Galerii OKNO Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury.
Do inauguracji rundy wiosennej Betlik trzeciej Ligi Piłkarskiej pozostały jeszcze dwa miesiące. Podczas rundy jesiennej piłkarze, trenerzy oraz działacze grupy Chmiel M K S Polonii Słubice przecierali trzecioligowe szlaki. W końcówce ubiegłego roku uczestniczyliśmy z naszą kamerą w spotkaniu wigilijnym Dumy Pogranicza. Zapraszam na film. W sali przy Klubie Olimpijczyka Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji na wigilijnej kolacji spotkali się piłkarze, trenerzy, sponsorzy oraz zarząd zespołu Grupa Chmiel M K S Polonia Słubice.
Dzisiaj organizujemy, organizujemy kolację wigilijną z zespołem, z zarządem, z trenerami i wszystkimi osobami, które zostały zaproszone. To jest pani burmistrz, przewodniczący rady i grono naszych wiernych sponsorów, którzy, którzy nas wspierają cały czas tutaj w tych, w tych sprawach naszych tutaj klubowych. I chciałbym, chciałbym dzisiaj podziękować za to, że byli tutaj z nami przez całą tą rundę, trudną rundę jesienną. W tej trzeciej lidze jesteśmy tutaj praktycznie, można by powiedzieć, pionierami. Zaczynamy się po prostu tylko ogrywać tutaj i, i no, zbieramy po prostu pewne doświadczenie.
Mamy tu pewne plany w stosunku, w stosunku do klubu, ale no chciałbym to na osobnym, na osobnym spotkaniu omówić. Dzisiaj skupimy się tylko na tym, żeby w miłej atmosferze spędzić tą kolację wigilijną, podziękować tylko sponsorom i, i posiedzieć, pobiesiadować sobie.
W piłce, tak jak to przyszedłem, to jest proces, nie? I przede wszystkim ja bym chciał, żeby ten klub y, poszedł przede wszystkim do przodu, w takim znaczeniu organizacyjnie. I myślę, że tutaj to, co zrobimy w grudniu, sobie założyliśmy jako działacze i, i trenerzy, i zawodnicy, to, to, to robimy i, i tej pracy nie widać, ale myślę, że to pójdzie przede wszystkim, no wiadomo, ta liga nas weryfikowała mocno, ale też wiemy, gdzie jesteśmy i przede wszystkim chcemy też tych wszystkich zawodników rozwinąć w każdym aspekcie. Dla nas to jest, to jest ważne.
W spotkaniu uczestniczyła także burmistrz Słubic pani Marzena Słodownik.
My się już spotkaliśmy w maju, no i wtedy już była rozmowa na temat trzeciej ligi, co, co się z tym wiąże w ogóle, kiedy drużyna wejdzie do trzeciej ligi, bo tak naprawdę to są nowe obowiązki, a przede wszystkim dużo więcej wymaga to finansów. Także od razu rozmawialiśmy z trenerem, co będzie z prezesem, co będzie dalej. No i powiedziałam, grajcie, będziemy wspierać, bo to jest najważniejsze. Trzecia liga to jest wielki zaszczyt. Teraz jesteśmy po uchwaleniu budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i nasze organizacje i kluby będą mogły walczyć o finanse na działania tychże drużyn. Ja zawsze mówię, żeby kroczyć za tym sukcesem. To jest bardzo istotne, żebyśmy wiedzieli, co trzeba zrobić, żebyśmy podwyższali swoje kompetencje, żebyśmy rozmawiali ze sponsorami, bo tak naprawdę to i gmina, ale i sponsorzy. I na pewno jest wiele osób zainteresowanych tym, żeby pomóc Polonii. Ja trzymam kciuki i wierzę, że będzie coraz lepiej.
Piłkarzom, trenerom, zarządowi oraz kibicom Dumy Pogranicza życzymy dobrej wiosennej rundy i skutecznej walki o pozostanie w trzeciej lidze. Sezon lekkoatletyczny dwa tysiące dwudziesty czwarty dobiegł końca. W Klubie Olimpijczyka Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbyło się spotkanie podsumowujące tegoroczne występy zawodników i zawodniczek grupy rzutowej L K S Lubusza Słubice.
Ja nie ukrywam, że z inicjatywy rodziców dzisiaj się spotykamy, próbując podsumować cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, szczególnie w grupie treningowej trenera Łukasza, trenera Daniela i, i trenera Grzesia.
Wspaniały rok dla nich, szczególnie dla zawodników, a oczywiście dla, dla naszego środowiska, bo, bo co by nie mówić, każdy jeden zdobyty medal na zawodach wojewódzkich, międzywojewódzkich, Mistrzostwa Polski to jest wielka promocja dla środowiska słubickiego, gminy Słubice, powiatu słubickiego, a szczególnie dla nas, jako dla działaczy Lubuskiego Klubu Sportowego Lubus Słubice. Podsumowaliśmy wszystkie wyniki, a szczególnie chcieliśmy pokazać tą piramidę klubową, to znaczy rozpoczynając od tych najmłodszych, gdzie startują zawodnicy rocznika U dziesięć, U dwanaście, U czternaście, szesnaście, osiemnaście, U dwadzieścia i pokazać tych najlepszych zawodników startujących na zawodach Mistrzostw Polski w kategorii U dwadzieścia trzy. Tutaj myślę o Paulinie Popolańskiej, U dwadzieścia, tutaj myślę o Zuzi Mierzejewskiej, U osiemnaście, Arianie i dla Antoniego Choroszkiewicza, Arianie Zawiezalowej. No i oczywiście o tych najmłodszych w kategorii U szesnaście, którzy bardzo ładnie pokazali się na Mistrzostwach Międzywojewódzkich w Karpaczu, a później pokazali, że stanowią czołówkę krajową, startując podczas Mistrzostw Polski Młodzików, jakie w tym roku miały, miały miejsce w Białymstoku. Przypomnę nazwiska: Dawid Kujawa, Maja Walczak, Marcel Bieniek, Julka Santa, Ksawery Skubisz czy Zuzia Mierzejewska.
W tym roku bardzo ciekawa była sytuacja, jeżeli chodzi o sportowców naszej grupy. Zdobyliśmy, no, mówię, dwadzieścia siedem medali mistrzostw województwa, czego jeszcze nie dokonał chyba żaden trener w naszym klubie. Na makroregionie pięć medali, tak jak wspominałem już na podsumowaniu. Grupa na czterech czy pięć mistrzostw Polski w każdej kategorii, w, każdą, w każdej kategorii po trzech zawodników, aż do sześciu zawodników na, na młodziku. Najbardziej obrodzonej takiej naszej yy, wiodącej liczbie zawodników w tej kategorii. Co jeszcze takiego fajnego? No, Dawid Kujawa oczywiście, już mówię, multimedalista, zdobył tych medali dla Lubusza bodajże już sześć w swojej karierze, a jest jeszcze młodzikiem. W przyszłym roku już będzie w kategorii U osiemnaście juniorem. Co możemy jeszcze powiedzieć takiego? No to był bardzo dobry rok. Naprawdę. Ośmiu zawodników w kadrze narodowej B. To się mogę pochwalić, że też jestem przymierzany do szkolenia tej kadry narodowej z ramienia Lubuskiego Związku Lekkiej Atletyki. No zostałem tam promowany i chcą, żebym został takim trenerem. No, żebym prowadził takie grupy. Ukierunkowano oczywiście, mówimy o rzucie dyskiem. Na przyszły rok, to tak jak mówię, to już wspomniałem, kadra narodowa B, bardzo duży cel dla mnie.
Prowadzenie naszej grupy, najważniejsza rzecz, którą mam, takie moje dziecko, które prowadzę, dwadzieścia sześć zawod-, dwudziestu sześciu zawodników, którzy no, rozwijają się, tak jak już pokazałem, z roku na rok, z, z tygodnia na tydzień, progresują. Na pewno w przyszłym roku chcemy wystartować w Mistrzostwach Polski młodzików, które odbędą się w Lublinie. Juniorów młodszych będą, y, będą chłopaki tutaj, jak widać było na podsumowaniu, dosyć tacy więksi są, y, chłopacy i oni będą wystartować nam w Wielkopolsce. I myślę też tam, że może i zdobędziemy minimum na O E F-y, czyli Mistrzostwa Europy.
Ja nie ukrywam, że chciałem podczas tego spotkania również pokazać naszych olimpijczyków, tych, którzy reprezentowali woj-, woj-, województwo lubuskie, Polskę na Igrzyskach Olimpijskich. Przypomniałem tutaj świętej pamięci trenera Edwarda Czernika, naszego zawodnika klubowego, który od pierwszych dni swojej kariery zawodniczej reprezentował Lubusz, a mianowicie myślę tutaj o Pawle Czapiewskim, o naszej absolwentce klubowej, jaką była Sofia Enaui, o naszym absolwencie, który startował na czterech Igrzyskach Paraolimpijskich, Macieju Lepiacie. Nie wspomniałem również tutaj o Antonim Plichcie, który startował na Mistrzostwach Świata w biegu na sto, sto metrów, no i oczywiście o Kubie Czaku, który startował na młodzieżowych Igrzyskach Olimpijskich. Chciałem w ten sposób pokazać dla tych najmłodszych, że warto po prostu budować sport, budować swoją pracą wynik i żeby ten, ten wynik stanowił chlubę nie tylko dla środowiska, tak jak wspomniałem, jak i również dla całej Polski.
Sześć treningów w tygodniu realizujemy, po dwie godziny dziennie. Sprawność, sprawność, sprawność. No taka jest y, prawda, no, jeżeli chodzi o rzuty, że przychodzą niekoniecznie najsprawniejsze osoby do naszej grupy, trafiają, ale systematyczność, poświęcenie, gdzieś tam realizacja tego planu, cały czas krok po kroku, krok po kroku, krok po kroku i po prostu mamy mistrza za jakiś czas, ale to trwa.
Uśmiechy, gratulacje, życzenia i podziękowania. Dla grupy rzutowej słubickiego Lubusza był to bardzo udany rok.
Stałym elementem naszego serwisu są cotygodniowe informacje dotyczące wydarzeń kulturalnych odbywających się po obu stronach Odry, do uczestnictwa w których chcemy Państwa bardzo gorąco zachęcać. Bez granic to najlepszy informator o życiu kulturalnym Słubic i Frankfurtu nad Odrą. Sprawdź, bo być może w najbliższy weekend wybierzesz się na koncert, przedstawienie teatralne, operę lub balet. Na koncerty Frankfurckiej Filharmonii obowiązują specjalne czeki, które obniżą cenę Twojego biletu. Kupisz je w Słubickim Miejskim Ośrodku Kultury. Wszystkie informacje o imprezach kulturalnych w Dwumieście znajdziecie po polsku na stronie internetowej w w w kropka bezgranic kropka e u oraz w wersji papierowej kalendarza. Jednym z najbliższych wydarzeń będzie koncert noworoczny. Sobota, jedenastego stycznia, godzina dziewiętnasta, Aula Collegium Polonicum w Słubicach i plejada fantastycznych artystów. O szczegółach koncertu możecie Państwo usłyszeć podczas rozmowy z dyrygentką i założycielką chóru kameralnego Adoramus, Barbarą Weisserlada, po serwisie informacyjnym. Drodzy Państwo, to już wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Natomiast po serwisie zapraszam Państwa na rozmowę, o której wcześniej wspomniałem, czyli rozmowę z dyrygentką i założycielką chóru kameralnego Adoramus Barbarą Weisserlada, a następnie na serwis Lubuski Horyzont, czyli wiadomości ze Świebodzina, Skwierzyny, Międzyrzecza i okolic. Teraz to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.